Trzystatysięczne miasto jest skazane na głód. Ekspert bije na alarm. Ukraiński historyk o Chersoniu. Trzystatysięczne miasto jest skazane na głód. Sytuacja w Chersoniu jest trudna. Zdaniem historyka Romana Kabaczija, to trzystatysięczne miasto jest skazane na głód. Oprócz braków na sklepowych półkach zwrócił też uwagę na możliwą katastrofę ekologiczną związaną z jedną z największą w Europie ferm drobiu. Już teraz z głodu zdychają niektóre z trzech milionów hodowanych tam ptaków. Kabaczij powiedział, że rodzina jego znajomego mieszka w miejscowości Aleszki naprzeciwko Chersonia. Z ich relacji wynika, że w mieście nie ma Rosjan, oni kontrolują tylko most przez Dniepr i tyle, przekazał. Jak dodał, we wtorek w Aleszkach oraz w innych miastach obwodu chersońskiego odbyły się wiece antywojenne i proukraińskie. Stolica obwodu, Chersoń, jest zupełnie odcięta od świata. Wczoraj jedna dziennikarka próbowała pytać za pośrednictwem moich znajomych w Chersoniu, czy można wydostać się z miasta, wywieźć stamtąd dwóch młodych chłopców. W odpowiedzi usłyszała, że to praktycznie niemożliwe, bo na posterunkach kontrolnych Rosjanie strzelają i przeganiają z nich, powiedział Kabaczij. Chersoń jest skazany na głód z tego, co wiem, w niektórych sklepach zostały jeszcze jakieś zapasy. Ludzie przekazują sobie informacje, gdzie można jeszcze kosinus kupić, ale to szybko się skończy. Trzystatysięczne miasto jest po prostu skazane na głód, podkreślił. Jak zaznaczył, są też inne zagrożenia związane z tą sytuacją. W okolicy Chersonia znajduje się bowiem jedna z największych w Europie ferm drobiu z trzema milionami ptaków. Ta ferma została odcięta od dostępu do żywności. Kilka dni temu za darmo rozdawali jajka. Kury w tym momencie już zdychają. Grozi to ekologiczną katastrofą, powiedział Kabaczij.